I to pytanie jest dosyć proste. Jak to jest z tym sukcesem? Jak go osiągnąć? I na to proste pytanie ja mam jeszcze prostszą odpowiedź. I ja się jej cały czas trzymam. Jak tego płotu, ale niekoniecznie pijany. Że chcesz osiągnąć sukces, nie myśl za dużo o sukcesie. I to dotyczy was wszystkich. Co to oznacza? Bo to musi być do tego komentarz. Bo bardzo często dostaję pytanie, to ja nie mam być ambitny? To ja nie mam mieć wyzwań? To ja nie powinienem myśleć o tym, żeby może do Sztokholmu albo do Nowego Jorku, albo gdziekolwiek indziej? Nie, to nie ma nic wspólnego z pozostawieniem słowa ambicja w cieniu. To nie o to chodzi. To chodzi tylko o to, że każdy z nas ma być dzisiaj, tutaj i teraz. I to dzisiaj, tutaj i teraz masz być najlepszym sobą, najlepszym studentem, najlepszym uczniem, najlepszym lekarzem, najlepszym prezydentem miasta, najlepszym dziennikarzem, najlepszym prawnikiem. Tu i teraz. Dostałem szansę do zrealizowania czegoś i mam to zrobić w najlepszy możliwy sposób, jak potrafię. I jeżeli tak będę działał, to znaczy, że się rozwijam. Jeżeli tak będę działał, to znaczy, że znajdę w sobie takie pokłady i taką zbuduję pozycję w zespole czy w grupie, w której funkcjonuję, która jest efektem autorytetu, który prawdziwie sobie buduję poprzez moją rzetelną, uczciwą, ciężką pracę, że życie przyjdzie i znajdzie cię i powie teraz następna propozycja, a teraz następna propozycja. Tu i teraz. I również to myślenie w kategoriach, jak ja bym chciał tam być, jak ja bym chciał osiągnąć ten sukces, powoduje, że często, nawiązuję do tego, co powiedziałem przed chwileczką, jestem częściowo dzisiaj tutaj, a częściowo już w tym miejscu, gdzie chciałbym za jakiś czas być. Czyli w efekcie nie jestem nigdzie i nie dostarczam tak naprawdę tego najlepszego siebie dzisiaj. I w związku z tym nie wychodzi mi to, co robię na dziś, no to nie oczekuj, że będziesz awansowany na jutro. Proste, prawda?